No i kolejny ładny traktor, Axion 800, 8300 masa własna, 9,5 udźwig podnośnika, 6,8 litra FPT, silnik, 205 koni, moc maksymalna, 8 godzin. Co więcej, cały w oryginale, świeżo to przyjechało. Opony jeszcze do użytku, w miarę ładne, troleborki przód i tył. 546 5 R30 z przodu. Jeszcze tam, nie wiem, 35%, 40% nawet. Miękka ośka, wyjścia hydrauliczne z przodu. Taki ładnie wygląda, wam powiem ogólnie on. To zobaczcie sami. Nigdzie jakiś niepodrapany, ta maska ładna. Chodzi też elegancko, ładnie odpalił. No i na Cebisie, to jest na Cebisie traktor. Co więcej o nim? No tych 800 to naprawdę sprzedałem już mega dużo. Fajne traktory, mało to pali. Też dosyć ciężkie to jest. Cena jest przyzwoita. 650, 65, 42 tył. Też jeszcze takie tam dojazdy. Z 50%. Tutaj mam dobrze wyposażonego, bo tu jest ILS i Power Beam, aż 5 par wyjść hydraulicznych. Tu macie Isobasa. Co tu jeszcze jest? Miękka kabina, szyna do górnego, hak. Hak tutaj mamy też Piton Fix. Górny też oczywiście możemy tutaj założyć. Dwa siłowniki wspomagające. Eurohaki. Jeszcze takie całkiem niewybite. Tu macie hydraulikę, podnośnik i wałek. Tutaj LEDowe już te tylne światła ma. Dwa koguty, takie fajne, pełne oświetlenie. Naprawdę ładnie on wygląda, taki pan powiem, że taki nigdzie jakoś niepodrapany. Ładny Axion. Tak jak mówię, świeżo to przyjechało. No i 800 też to jest taki rzadziej spotykany model, bo to jest najmniejszy z serii. Fotel widzicie też ładny, oryginalny fotel pasażera, to samo.
Tak to wygląda. Oryginalne radyjko. Pozdrawiam wszystkich. <laughs> Oświetlenie, klima. No i terminal Cebis. Na Cebisie jest. Tutaj są elektrozawory, napęd, blokada, wałki 540 Eco, 1000 i 1000 Eco. No i co, jak to jeździ? Znana, ceniona, tak wygląda ta skrzynia. To już chyba wszyscy wiedzą. Ja już nie wiem, ile ciągników na tej skrzyni mieliśmy, ale no bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo. Bezawaryjna skrzynia. Zepsutego takiego jeszcze nie mieliśmy. Popularna, też w Fergusonach jest ona, ta skrzynia. Także zapraszam, sami wiecie, że Axionów to mamy ogromny wybór. To są naprawdę przyzwoite traktory. Zapraszam do nas na plac, do oglądania, do zakupu. To akurat 800. 800 mam chyba tylko jedną taką. Kiedyś miałem, to poszło od razu. Myślę, że ta też długo nie postoi, bo no ma Cebisa. Pozdrawiam i zapraszam do nas na plac. Do usłyszenia.